Wyobraź sobie, że jesteś w środku gorącej dyskusji, gdzie twoje serce bije szybciej, a każde słowo wydaje się bronią gotową do użycia. Atmosfera jest napięta, a każde zdanie niesie ze sobą ciężar pojedynku. Starannie konstruujesz swoją odpowiedź, pragnąc udowodnić swoją rację. Jednak twój przeciwnik uczestniczy w tej samej grze. Nikt tak naprawdę nie słucha drugiego. Oboje czekacie tylko na własną szansę, by odeprzeć atak. I właśnie w tym momencie pojawia się Nietzsche. Nie opowiadając się po żadnej stronie, ani nie wskazując, co powinieneś powiedzieć, szepcze ci do ucha coś niepokojącego. Już przegrałeś. Może to brzmieć dziwnie, skoro tam jesteś, walczysz, próbujesz się bronić, pokazujesz stanowczość. Jak takie zachowanie mogłoby być interpretowane jako porażka? Nietzsche twierdzi, że angażując się w tego rodzaju spór, już oddałeś swoją siłę. Dla niego prawdziwa moc nie rodzi się z chęci wygrywania debat, ale z czegoś znacznie bardziej zaskakującego. To prowadzi nas do głównego pytania: czym jest ta ukryta moc i dlaczego cisza czasami waży więcej niż jakiekolwiek słowo? Większość ludzi wierzy, że opanowanie argumentów, obalenie przeciwnika lub kontrolowanie rozmowy jest oznaką siły. Nietzsche jednakże widział to inaczej. Dla niego prawdziwa władza nie tkwi w słowach, ale w tym, kto panuje nad własną postawą w obliczu konfliktu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego dyskutujemy? Nietzsche powiedziałby, że impuls stojący za tyloma dyskusjami prawie nigdy nie jest uczciwym poszukiwaniem prawdy, ale potrzebą zaspokojenia głębokich wewnętrznych żądań związanych z psychiką. Wkracza ego. Wielu dyskutuje, ponieważ czuje, że ich tożsamość jest zagrożona. Przyznanie się do błędu brzmi, jakby tracili część samych siebie. Spory nie zawsze dotyczą faktów. Często są to bitwy o supremację. Ważny jest nie tyle sam argument, ile to, kto kontroluje rozmowę, kto narzuca ostateczny ton, kto zmusza drugiego do ustępstwa. Są też tacy, którzy wchodzą w debaty szukając podziwu, nie tyle wierzą we własny argument, co chcą wydawać się inteligentni, pewni siebie lub silni w oczach innych. Nietzsche postrzegał te impulsy jako wyraźne oznaki kruchości. Jeśli dajesz się wciągnąć w prowokację, wyszedłeś pokonany, zanim zdążyłeś to zauważyć. Pojęcie woli mocy, tak źle rozumiane, nie odnosi się do siły fizycznej, ale do zdolności narzucania swojej woli światu. Często największym wyrazem siły jest właśnie opieranie się pokusie reagowania. W tym kontekście pojawia się nadczłowiek, centralna postać w filozofii Nietzschego. W przeciwieństwie do zwykłych ludzi, nie daje się on pochwycić emocjonalnym impulsom. Jego postawą nie jest dyskutowanie dla samego dyskutowania, ale decydowanie, kiedy się zaangażować, kiedy zachować milczenie, bo wie, że władza nie sprowadza się do mówienia, ale do kontrolowania przebiegu całej sytuacji.
Teraz wyobraź sobie codzienną scenę. Dwie osoby dyskutują na spotkaniu. Jedna z nich podnosi głos, mówi bez przerwy, robi wszystko, by wydawać się mieć rację. Druga pozostaje spokojna, obserwuje więcej niż się wtrąca, nie daje się ponieść emocjom. A kiedy decyduje się odezwać, jej słowa mają wystarczającą wagę, by zmienić bieg rozmowy. Ostatecznie, kto naprawdę kontroluje tę sytuację? Cisza, gdy jest dobrze wykorzystana, nigdy nie jest oznaką słabości. Jest potężną bronią psychologiczną. Pozwala drugiemu się odsłonić, stać się niepewnym, zacząć wątpić w to, co właśnie stwierdził. Ta pustka słów tworzy atmosferę napięcia i to właśnie dyskomfort, który powoduje, oddaje władzę w twoje ręce. Postać nadczłowieka, zaproponowana przez Nietzschego, wykracza poza bierność. Używa on ciszy strategicznie, jako wykalkulowanej pauzy, hamulca przed odpowiedzią, interwencji w dokładnym momencie, która odwraca grę na jego korzyść. Dlatego właśnie władza, w ujęciu Nietzschego, nie leży w otwartym sporze, ale w zdolności do kierowania szachownicą jeszcze przed rozpoczęciem partii. Cisza przestaje być w tym przypadku jedynie brakiem mowy. Staje się narzędziem, zasobem, którego wielkie postacie historii używały do wygrywania intelektualnych bitew, narzucania się w biznesie, a nawet triumfowania w fizycznych starciach. Przykładów nie brakuje. Sokrates, Steve Jobs i Miyamoto Musashi to wzorce, które doskonale ilustrują tę logikę. Sokrates nigdy nie uciekał się do bezpośredniej konfrontacji. Nie krzyczał, nie atakował drugiego, nie starał się narzucać swojej opinii. Jego metoda była tak rewolucyjna, że pozostaje żywa do dziś. Pytać, aż własne sprzeczności rozmówcy się ujawnią. Wyobraź sobie polityka w Atenach, pełnego dumy, mówiącego, że jest najmądrzejszym w mieście. Sokrates, nie podważając go otwarcie, pyta, czym jest mądrość? Polityk próbuje zdefiniować, ale z każdym nowym pytaniem jego odpowiedź słabnie. Dawna pewność zamienia się w wątpliwość. Geniusz Sokratesa polegał na tym, że nie musiał mówić, że drugi się myli. Sprawiał, że sam przeciwnik to dostrzegał. Wiedział, że prawie nikt nie akceptuje chętnie tego, co mu się mówi, ale nie może zaprzeczyć temu, co odkrywa sam. Podczas gdy Sokrates opanował rozmowy pytaniami, Steve Jobs używał sztuki zaplanowanej perswazji. Nie unikał debat, ale wiedział, jak je prowadzić, by nie marnować energii. W swojej trajektorii w Apple jego troską nie było wygrywanie wszystkich dyskusji, ale określanie kierunku najważniejszych debat.
Jobs miał prostą zasadę. Nie marnować sił na mniejsze spory, ale inwestować wszystko, gdy coś było kluczowe. Na przykład, podczas gdy jego zespół bronił fizycznych przycisków w iPhone'ie, on wierzył, że przyszłością jest ekran dotykowy. Jobs pozwalał wszystkim debatować, wyrażać swoje wątpliwości, aż, prowadzeni jego pytaniami, zrozumieli, że ekran dotykowy nie był tylko możliwy, ale nieunikniony. Zamiast narzucać to, co myślał, sprawiał, że inni wierzyli, iż doszli do wniosku samodzielnie. Wielu wchodzi w dyskusję tylko po to, by karmić własne ego, ale Jobs debatował, by transformować wizję innych, nie tylko by udowodnić swoją rację. Teraz pomyśl poza światem filozofii i biznesu. Na polu bitwy Miyamoto Musashi, niepokonany samuraj, również zrozumiał tę podstawową zasadę. Dla niego najlepszym zwycięstwem było to, w którym nawet nie trzeba było wyciągać miecza. Musashi zgromadził dziesiątki triumfów, ale jego największa siła nie tkwiła w technice, lecz w psychice. W jednym z najsłynniejszych pojedynków przeciwko Sasaki Kojiro celowo przybył spóźniony, pozostawiając przeciwnika ogarniętego gniewem. Kiedy w końcu walczyli, Kojiro, zaślepiony furią, popełnił błąd i został łatwo pokonany. Ta emocjonalna dominacja była fundamentalna dla Musashiego. Wiedział, że przeciwnik opanowany emocjami już przegrał połowę bitwy, zanim padł pierwszy cios. Nadczłowiek Nietzschego jest dokładnie taki. Nie reaguje impulsywnie, ale uczy się manipulować reakcjami innych. Co łączy Sokratesa, Jobsa i Musashiego, to nie pragnienie argumentowania za wszelką cenę, ale świadomy wybór, by nie marnować energii na niepotrzebne spory. To oni określali, jak i kiedy bitwa się odbędzie. W głębi duszy wiedzieli, że prawdziwa władza nie tkwi w słowach, ale w cichym wpływie. Zawsze gdy czujesz chęć odparcia komuś, zatrzymaj się i zastanów, czy rzeczywiście kontroluję sytuację, czy jestem tylko prowadzony przez emocje chwili. I dlaczego tak wiele osób ma tę kompulsję udowadniania, że mają rację, odpowiadania, obrony swoich punktów widzenia, nawet gdy dostrzegają, że rozmowa straciła już sens. Wielu wyobraża sobie, że dyskusja dotyczy tego, kto jest bliżej prawdy. Ale większość debat to nic innego jak walka o władzę. Im bardziej upieramy się przy argumentowaniu, tym bardziej ujawniamy nasze niepewności, słabości, a nawet dowód na to, że drugi zdołał już poruszyć naszą reakcję. Przez większość czasu myślimy, że bronimy zasad, ale często po prostu ulegamy własnym psychologicznym wyzwalaczom. Ludzki mózg jest pełen uprzedzeń, które sabotują wszelkie próby racjonalnej dyskusji.
Uprzedzenie konfirmacyjne sprawia, że szukamy tylko tego, co wzmacnia nasze idee. Efekt odwrotny, backfire, zapewnia, że gdy jesteśmy konfrontowani, jeszcze bardziej wzmacniamy nasze stare przekonania. A według efektu Dunninga-Krugera, im mniej wiemy na dany temat, tym bardziej jesteśmy przekonani, że jesteśmy ekspertami. To wszystko sprawia, że debata jest w większości przypadków bezużyteczną wymianą słów. Niewielu naprawdę słucha. Większość tylko czeka na moment, by się odezwać. Czy zauważyłeś, jak niektóre dyskusje wyprowadzają cię z równowagi, podczas gdy inne przechodzą niezauważone? Dzieje się tak, ponieważ rzadko debatujemy z czystej logiki. W większości przypadków stawką jest nasza tożsamość. Kiedy ktoś kwestionuje nasze najgłębsze idee, czujemy się niemal osobiście atakowani. Z tego powodu tematy takie jak polityka, religia czy filozofia szybko zmieniają się w prawdziwe bitwy emocjonalne. To nie tylko argument jest na tapecie, ale poczucie, że nasza istota jest zagrożona. W tym tkwi sekret wielkich postaci przeszłości. Prawdziwie potężni nigdy nie pozwalają, by ich emocje zdominowały dyskusję. Kto potrafi poruszyć twoje emocje, w pewien sposób już przejął kontrolę nad sytuacją. Wiele starć w gruncie rzeczy nie ma związku z poszukiwaniem prawdy, ale z pragnieniem aprobaty. Niewiele osób troszczy się wyłącznie o to, by mieć rację. Prawie wszystkie chcą być postrzegane jako mające rację. Nietzsche rozumiał, że człowiek jest napędzany tą potrzebą zbiorowej akceptacji. Argumentowanie w tym kontekście staje się jedynie próbą uzyskania uznania grupy, ale nadczłowiek nie potrzebuje tej zewnętrznej walidacji. Sam definiuje własny standard, nie zależy od spojrzenia innych, by wiedzieć, kim jest lub do czego jest zdolny. Jeśli pomyślimy o nazwiskach, które najbardziej zaznaczyły się w historii, zauważymy, że rzadko marnowały czas na odpowiadanie krytykom. Wolały poświęcać się temu, co ważne, utrzymywać koncentrację i pozwalać, by ich działania mówiły za nich. Badania psychologii społecznej pokazują coś interesującego. W każdej grupie tym, kto naprawdę ma władzę, nie jest ten, kto mówi najgłośniej, ale ten, kto określa rytm rozmowy. Ci liderzy nie przerywają, nie usprawiedliwiają się bez potrzeby. Każde słowo jest starannie wybrane i dlatego wszyscy zwracają uwagę, gdy się odzywają. Być może dlatego wielcy przywódcy prawie nigdy nie muszą podnosić głosu. Szacunek został już zbudowany przez obecność, przez cichą władzę, przez subtelne panowanie nad otoczeniem. Badania nad zachowaniem ujawniają również, że w debatach osoby spokojne i zrównoważone są bardziej przekonujące niż te, które się unoszą. Dzieje się tak, ponieważ postrzegamy samokontrolę jako znak prawdziwej pewności siebie. Jeśli ktoś cię obraża, a twoją pierwszą reakcją jest natychmiastowa odpowiedź, w tej chwili już straciłeś przewagę.
To samo dzieje się, jeśli czujesz pilną potrzebę usprawiedliwienia się lub udowodnienia swojego punktu, gdy jesteś kwestionowany. W tym przypadku ten, kto wciąga cię w konflikt, ma kontrolę. Za każdym razem, gdy jesteś wciągany w dyskusję tylko po to, by pokazać, że masz rację, nieświadomie oddajesz kontrolę. Z drugiej strony istnieje wyraźna różnica, gdy wybierasz obserwowanie, zachowujesz spokój i odpowiadasz tylko wtedy, gdy rzeczywiście służy to twojemu celowi. To właśnie wtedy manifestuje się prawdziwa władza. Nie przez ilość wypowiedzianych słów, ale przez precyzję i intencję każdej odpowiedzi. To nie oznacza oczywiście, że cisza musi być absolutna. Nikt nie mówi, że masz unikać każdej konfliktowej sytuacji. Ucieczka od wszystkich debat nie jest oznaką mądrości, ale może być tylko strachem przebranym za samokontrolę. Prawdziwa sztuka polega na opanowaniu konfliktu, gdy się pojawia, bez stawania się jego zakładnikiem. Nadczłowiek Nietzschego nigdy nie marnuje czasu na puste dyskusje, ale też nie ukrywa się przed bitwami, które naprawdę mają znaczenie. Rozumie, że pewne konfrontacje są kuźnią siły, są okazjami do rozwoju i udoskonalenia. Być może dlatego tak wielu unika wchodzenia w poważne debaty. Po prostu dlatego, że odczuwają dyskomfort. Ale Nietzsche widział w tym dyskomforcie szansę na rozwój. Stawianie czoła trudnościom i wyzwaniom było dla niego istotnym krokiem w ewolucji. Słabe umysły uciekają od konfrontacji, silne umysły szukają tego starcia, bo wiedzą, że tylko w ten sposób stają się ostrzejsze. Wyobraź sobie wojownika, który nigdy nie stąpa po polu bitwy. Jego miecz może błyszczeć, ale nigdy nie został naprawdę wypróbowany. Podobnie idee i przekonania, które nigdy nie napotkały opozycji, mają tendencję do pozostawania kruchymi i powierzchownymi. Bez prawdziwych debat, bez opozycji czy oporu, myśli i przekonania pozostają niedojrzałe. Wartość własnych pewników ujawnia się dopiero, gdy zostają poddane próbie i to w tarciu nabierają substancji. Spójrz na trajektorię najodważniejszych myślicieli, jacy kiedykolwiek istnieli. Galileusz na przykład został ukarany za podważanie dominującego poglądu Kościoła na wszechświat. Sokrates został skazany na śmierć za to, że nie akceptował ustalonych prawd i stymulował kwestionowanie. Sam Nietzsche był nazywany szalonym w swoich czasach, ale dziś jego idee pomagają kształtować sposób, w jaki postrzegamy świat. Żaden z nich nie stał się sławny tylko dlatego, że zachowywał milczenie, ale dlatego, że potrafili dobrze wybierać swoje bitwy i nie wahali się przed naprawdę koniecznymi konfrontacjami. Istnieje fundamentalna różnica między argumentowaniem tylko po to, by wyjść na wierzch, a argumentowaniem w celu transformacji rzeczywistości.
Wielcy przywódcy, filozofowie i innowatorzy nie uciekają od starcia. Przeciwnie, wiedzą, jak używać go strategicznie, wykorzystując każdą okazję do prowokowania refleksji i zmiany. Sokrates na przykład nigdy nie atakował bezpośrednio cudzych przekonań. Wolał zadawać pytania, aż logika drugiego sama się załamywała. Nietzsche pisał, by wyzywać, prowokować i otrząsać ludzi z mentalnego konformizmu. Steve Jobs nie unikał konfliktów, ale potrafił wykorzystywać je jako paliwo do innowacji i przekraczania granic. Ci, którzy naprawdę mają władzę, nie wchodzą w debaty tylko po to, by głaskać własne ego. Dyskutują, aby transformować, a nie wygrywać powierzchowne debaty. Ich celem nigdy nie jest tylko wygranie sporu. Chodzi o wykorzystanie tego procesu do zmiany biegu rzeczy zgodnie z własną wizją. Są momenty, kiedy warto zaangażować się w dyskusję, kiedy sprawia, że myślisz głębiej, kiedy ujawnia ukryte prawdy, kiedy prowadzi ciebie lub innych do rozwoju, kiedy wynik zmienia dynamikę władzy na twoją korzyść. W zamian są sytuacje, w których lepiej się powstrzymać, gdy jedynym celem jest karmienie dumy, gdy druga strona nie jest otwarta na zmianę, gdy jest jasne, że chodzi tylko o pustą emocjonalną konfrontację lub gdy samo milczenie już reprezentuje silne stanowisko. Argumentowanie bez celu czy kierunku jest oznaką słabości, podczas gdy wybieranie odpowiedniego momentu i właściwej strategii ujawnia prawdziwą siłę. Jeśli konfrontacja sprawia, że rośniesz, nie ma powodu, by jej unikać. Sekret tkwi w opanowaniu zarówno słowa, jak i ciszy, wiedzy, kiedy każde z nich może być bardziej wartościowe. Spróbuj sobie wyobrazić, jakby to było obudzić się pewnego dnia i usłyszeć, że masz tylko sto słów więcej do powiedzenia w całym swoim życiu. Każde zdanie, każdy wybór wyrażenia miałby znacznie większą wartość. Czy wydałbyś te słowa na gorące dyskusje, próbując przekonać kogoś, kto nawet nie słucha? Czy wybrałbyś każdy termin z taką samą starannością, jak wojownik, który ostrzy swoje ostatnie ostrze przed wejściem do bitwy? To właśnie tu leży prawdziwa władza. Nietzsche rozumiał to, co większość ignoruje. Słowa są jak moneta. Jeśli są używane w dowolny sposób, tracą na wartości. Gdy znajdujesz się w konflikcie, początkowym impulsem jest przyspieszenie myśli, szukanie argumentów, przygotowywanie obrony, myślenie o wszystkim, co chciałbyś odeprzeć. Ale w tym momencie warto się zatrzymać i oddychać. Zapytaj siebie, kto naprawdę prowadzi tę sytuację? Czy to ten, kto spieszy się, by coś udowodnić? Czy ten, kto rozumie, że często cisza jest najsilniejszą postawą?
Milczenie nie jest oznaką słabości, ale taktyką, aktem dominacji, sposobem sprawienia, by drugi zastanowił się, bez potrzeby zmuszania go do czegokolwiek. Dlatego oto wyzwanie. Następnym razem, gdy poczujesz chęć dyskusji, spróbuj poczekać, obserwuj. Zauważ, jak drugi ujawnia słabości, obawy, niepewności, wszystko tylko przez sposób, w jaki mówi i reaguje. A potem, jeśli uznasz za konieczne, wybierz precyzyjnie, co powiesz, lub po prostu zdecyduj, że nie warto nic mówić. Ostatecznie prawdziwa władza jest prawie zawsze cicha. Teraz, gdybyś miał wybierać, co byłoby cenniejsze dla ciebie, nigdy więcej nie angażować się w debaty, czy stać się mistrzem wpływania na ludzi nawet w środku konfliktu? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Jeśli chcesz nadal uczyć się o filozofii, psychologii i grze władzy, nie zapomnij się zapisać i włączyć dzwonka powiadomień, aby nie przegapić żadnej głębokiej refleksji na temat tego, co naprawdę napędza nasze życie. Pozostań czujny, pozostań silny.